Artur Mazur, klatka po klatce, za nami gala X T B K S W dziewięćdziesiąt trzy, Red już tłumaczy, a z nami Wilson Varela, który no w niecodziennych okolicznościach pokonał Mariana Ziółkowskiego. Dobrze się ten pojedynek dla ciebie rozpoczął, myślę, ta pierwsza runda, ale absolutnie.
C'est pour les sur les malentendants.
<laughs>
C'est avec les mains, c'est avec les mains, c'est avec les mains.
Je fais avec
Nie, nie.
C'est avec les mains, les malentendants.
tout. Je fais avec tout. Vas-y.
Ja tego nie wytnę. Pojedynek dobrze się dla ciebie rozpoczął, ale myślę, że nie sądziłeś, że skończy się w takich okolicznościach.
Jeszcze raz.
Ten pojedynek dobrze się dla ciebie rozpoczął, mówię o pierwszej rundzie, ale chyba nie sądziłeś, że skończy się w takich no, kuriozalnych okolicznościach.
Euh, Felita- euh, Wilson Varela, félicitations, congratulations.
Dziękuję.
Dziękuję. Euh, le combat a commencé magnifiquement, mais tu pensais pas que ça allait finir dans ces occasions. Qu'est-ce que tu en penses?
Ah ben, il m'a dit hier, il m'a, il a dit qu'on allait s'affronter, on, on allait boxer. Il n'allait pas m'amener au sol, il n'allait pas aller au sol. Sauf que bah, il n'a pas tenu parole, il m'a amené au sol parce qu'il n'allait pas tenir. Je dis, il n'allait pas tenir. Donc, euh, il m'a amené au sol, il est très intelligent. Pardon. Sauf que ben, il n'a pas pu travailler parce que je savais très bien qu'il allait m'amener au sol. Donc il- il- j'étais vraiment, on va dire, à l'affût. Et je me suis me relevé très rapidement. Et j'ai su garder le premier round. Et au début du deuxième, on a travaillé. Euh, il a essayé de me contrer, sauf que j'ai beaucoup travaillé en, en ma défense. Donc vous avez pu le voir, j'ai paré presque tous ses coups dans l'axe. Euh, j'arrivais pas à le toucher parce qu'il allait, il, il gardait une certaine distance, très intelligent. Euh, du coup, mes coups, ils touchaient pas vraiment. C'était que les low kicks qui encore mes low kicks que je ne le touchais pas. Mais après, en clinch, bah, j'avais le dessus, même en- j'avais plus de force que lui. Et j'ai essayé de, de travailler, l'amener au sol. Mais comme j'arrivais pas, je voulais pas perdre d'énergie. Parce que c'était trois rounds, donc il fallait garder le- du jus pour le troisième surtout. Euh, et après, j'ai vu sa blessure. euh, voilà, ça finit euh, comme ça.
Długie. Um, a więc ta, très long, très long. Um, Marian, po pierwsze szacunek. Um, bardzo inteligentny fighter. Um, jedna rzecz mi się nie spodobała, że wczoraj na staredownie gadali, że będą, Marian mu powiedział, że będzie stand-up. On dobrze wiedział, że to jest taka zasłona dymna, że jak nie będzie mu wychodziły proste, to pójdzie w, w obalenia. Wszystko pracował, wszystko, że tak powiem, w przygotowaniach miał wypracowane, wiedział, że pójdzie w te nogi. E, był zdziwiony, bo Marian nie mógł jakby szybko ten dystans jakby złapać. Nawet właśnie te jego proste, co zawsze robiły, to on mu parę razy ten prosty zafundował.
Później e, był ten clinch, to chciał mu też pokazać, że potrafi ten clinch robić, ale jest Marian bardzo silny i powtórzę jeszcze raz, bardzo inteligentny. Nie chciał się wypompować całkowicie, no a potem się stało, co się stało.
Jak myślisz, kto prowadził na kartach punktowych e, po pierwszej rundzie? Bo ja wiem.
Ja też wiem. Euh, tu penses que c'est qui qui gagnait sur les cartes de points sur la première round? Moi, je le sais, lui, il le sait.
C'est moi, j'ai gagné. C'est moi, j'ai gagné. C'est moi, j'ai gagné.
Dwóch sędziów wskazało e, twoje zwycięstwo, jeden Mariana.
Et du
Ouais, deux, deux juges pour toi, un juge pour Marianne. Deux, un.
Bon, j'ai gagné quand même, donc deux un.
Voilà, ouais.
Je savais que je gagnais, donc.
Ouais.
euh, Mais il fallait pas faire de bêtises, euh, c'était sur trois rounds. Lui, euh, il a, il avait l'habitude de monter crescendo sur ses combats. Donc c'était l'ancien champion, il faisait que des cinq fois cinq. Donc euh, il, sa- il savait un peu gérer la, euh, ses combats. Donc euh, moi, j'ai j'ai essayé de travailler sur ça, donc euh, ça a bien payé. Donc voilà.
On wiedział, że Marian powoli, bo on walczył te walki dużo pięciorundowych, więc wiedział, że jakby Marian się rozkręcał i on też jakby pierwszy raz tak bardzo mądrze pracował i się też jakby nie rozkręcał od razu, tak? Dlatego, ale wiedział, że wygrywał pierwszą rundę.
Zauważyłem jedną rzecz w pierwszej rundzie, to spodziewałem się, że będziesz kopał, robisz to świetnie, ale ty lokowałeś te y, kopnięcia nawet nie na łydce, one lądowały w okolicach kolana. Czy to był plan na Mariana Ziółkowskiego? Bo ja widziałem ślady po tych kopnięciach i one były faktycznie wszystkie zlokalizowane w okolicach kolana Mariana Ziółkowskiego.
T'as low kické plusieurs fois Marianne et normalement bah, on tape surtout bah, la cuisse euh, et il a regardé quand Marianne est sorti, il l'a vu. Ils étaient en dessous du genou derrière.
Oui.
Est-ce que c'était ton plan de faire ça?
Non, moi je kick, euh, ce, en, euh, vous savez très bien que l'articulation du genou, c'est très important. Donc euh, viser le genou. Bah, après, faut bien viser parce que s'il bloque, on peut se casser le tibia.
Ouais, voilà.
Donc c'était bien, très bien visé, ça fait très mal ici. Donc euh, si tu prends deux, trois bons low kicks, tu marches plus. Donc voilà.
To nie był plan na Mariana, on po prostu w to miejsce, gdzie pokazał, zadaje low kicki. Jest duży, że tak powiem, jak to się mówi, bo jestem już też zmęczony, jakby, że jak, jak ruszy kolanem, to możesz sobie swój piszczel rozwalić, ale on zawsze kopie w to miejsce, bo to jest takie miejsce, że po jego czterech, pięć kopnięciach już ci się nie chce stać na tej nodze.
Nie chcę cię już męczyć, jeszcze dwa pytania, bo wiem, że ty zaraz pojedziesz na, na afterparty. Spotkałeś się, <laughs> spotkałeś Mariana Ziółkowskiego w korytarzu. Wymieniliście kilka zdań po tym pojedynku. Czy mógłbyś nam powiedzieć, co powiedziałeś? Bo to był bardzo ładny obrazek. Tutaj dużo się dzisiaj działo. Były gwizdy, było buczenie na Mariana, ale to był taki fajny sportowy obrazek, kiedy, kiedy zbiliście piątkę. Czy mógłbyś się podzielić tymi, tymi z waszymi, to, waszym zdaniem?
Euh, il a vu que tu t'es rencontré dans les couloirs avec Marian après la fight. Qu'est-ce que vous vous êtes dit? Parce que ça avait, ça avait l'air d'être touchant.
Ben, euh, tout d'abord, je lui ai dit, tu es un super bon euh, combattant. Euh, je, je- je le respecte. Tout ça, c'est, c'est, ça fait partie du boulot, du travail, du spectacle. Il faut vendre le combat tout le temps. C'est comme ça que ça marche, malheureusement. Euh, pour certains, ils sont pas contents. Pour certains, ça les, ça les amuse. Donc, c'est ça. Moi, j'aime bien amuser la galerie, on va dire. Et, euh, et après, ben, j'ai fait un rêve, euh, hier surtout. Euh, j'ai gagné le combat et par T K O. Euh, et je lui ai demandé les gants. Et du coup, je lui ai demandé les gants. Euh, euh, il m'a, il m'a donné les gants. Euh, ça sera, pour moi, c'était juste euh, un passage de flamme, de flambeau, on va dire, euh, ces gants. Euh, parce que ça sera moi, je suis sûr et certain, je- j'ai une confiance en moi euh, absolue que je serai champion. Donc, euh, je vais travailler dur pour ça, bien sûr, parce qu'il ne faut pas dire les choses, il faut faire aussi. Donc, euh, je vais travailler dur pour être champion.
Euh, on od początku szanuje przecież Mariana, więc powiedział mu, że jest kawał skurczybyka i bardzo dobrym fighterem. Um, to, że podkręcał dalej, to wierzy, ale to jest, on jest showmanem i to lubi robić i czy go się lubi za to, czy nie, on się nie zmieni, bo on jest po prostu taki i to też sprzedaje walkę i to daje emocjom ludziom i tak dalej. I poprosił on sam o rękawicę Mariana, bo śniło mu się w nocy, w poprzednią noc, że wygrywa przez T K O i że prosi właśnie o te rękawice. Więc poprosił, bo no to akurat Marianowi nie powiedział, ale on chciał wziąć te rękawice, bo to jest jakby takie podanie, że były mistrz podaje rękawice przyszłym mistrzem, bo on jest przekonany, będzie pracował, będzie starał się i tak dalej, że to nie są tylko puste gadki, że będzie mistrzem. I chciał te rękawice od byłego mistrza, bo przyniosą mu szczęście, żeby stał się mistrzem.
Et, et juste aussi, quand je lui ai parlé, je lui ai dit, euh, je le respecte en tant que combattant. Et, et en plus de ça, j'aimerais bien qu'il se, qu'il se soigne son épaule et qu'il revienne le plus fort et qu'il il arrête pas. Et que cette ceinture, je vais la gagner et que j'aimerais bien combattre avec lui en cinq contre cinq pour la ceinture.
Jeszcze zapomniał dodać, że jeszcze powiedział Marianowi, żeby jak najszybciej wrócił do zdrowia, że on będzie mistrzem, ale że będzie chciał mu dać jak najszybciej jakby rewanż czy walkę w pięciorundowej walce i czeka na niego, jak już będzie mistrzem.
No to wywołałeś to ostatnie pytanie. Czy jesteś gotowy walczyć z Salahdinem Parnasem, jeśli pojawiłaby się taka propozycja, bo on dzisiaj no, zdemolował Valeriu Mircie, jest y, mm, regularnym y, mistrzem w wadze lekkiej. Gdyby taka propozycja się pojawiła, co ty na to?
Demain on t'appelle, tu dois te battre contre Didine, qu'est-ce que tu fais?
Ça va.
Salah, Din.
Aucun intérêt déjà de un, mais il faut qu'ils allongent alors. Vraiment beaucoup d'argent.
E,
Et Salahdine, il dira pas non parce que c'est lui le champion. Donc lui, il est là pour garder son pain. Euh, on va dire que la, la ceinture, c'est le pain. Donc euh, moi aussi, je veux ce pain-là. Euh, ben, on est potes, on est des amis, hein, il n'y a pas de souci. Mais quand on rentre dans la cage, il n'y a pas de potes, il n'y a pas d'amis. Ça, je l'ai appris depuis longtemps.
et tu mets dans le, un des points du contrat des nouvelles claquettes, pas de grand-mère.
Bah, va- tu me dois une paire de claquettes, toi. <laughs>
Dobra, powiedział, że nie odmówi walkę z Saladinem, jeśli będzie, ale tu K S W musi rozłożyć. Bi-, dużo. Trzeba rozłożyć. Trzeba rozłożyć.
Ah, money in the bank.
Trzeba rozłożyć, ale nie, nie odmówi i wie, że Salahdine też nie odmówi. To, że są kumplami, że nawet parę razy sparowali przed walkami, przed paroma walkami, się spotykali, sparowali razem. Oni jeden, drugi nie odmówi, tylko że jak jeden mistrz ma tyle, no to ten, co idzie pod niego, też musi mieć dużo, nie? A ja tylko po prostu dodałem, że wtedy kupię mu klapki, nie? Bo ma klapki po babci.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Baw się dobrze. Mam nadzieję, że po tych kopnięciach jednak trochę potańczysz.
Euh, il te souhaite bah, que tu t'amuses bien ce soir et que même si tu t'es pris en deux kicks, que tu vas bien danser.
<laughs> Non, j'ai pas pris, j'ai rien pris, je suis neuf. J'ai rien du tout, je suis beau.
Nic, nic nie dostał, jest, jest, jest przystojny, wszystko jest okej. I dziękuję bardzo.
Ouais. Thank you. Thank you, thank you.